Siemandero, witam Was ponownie po długiej przerwie. Dzisiaj właśnie zatankowaliśmy C-klasę i jedziemy po odbiór nowego auta, bo nie zdążyłem nagrać już, ale sprzedałem w międzyczasie szóstkę B M W ze względu na to, że potrzebujemy kombi, żeby wozić ze sobą pieska. A piesek dość duży, dlatego padło na Audi A sześć, C siedem i właśnie jedziemy po odbiór. Także przy okazji sprawdzimy, ile naprawdę pali A M G sześćdziesiąt trzy. Mamy zbiornik zalany do pełna. Paliwo staniało, teraz płaciłem funt czterdzieści pięć i dziewięć za litr. Nie, przepraszam. Funt czterdzieści pięć i dziewięć kosztuje litra zwykłej, a ja V-Powera tankowałem. Także nie wiem, jaka była cena, ale jest zatankowane i mamy skasowany licznik, yy, trip meter, więc zobaczymy, ile nam spali na takiej przejażdżce. Tam mamy sto siedemdziesiąt mil w jedną stronę, więc cała podróż będzie wynosiła około trzysta czterdzieści do trzystu pięćdziesięciu mil. I ten, obliczymy średnie spalanie w Mercedesie. Co dalej się będzie działo? No nie wiem, bo zostałem tak naprawdę z jedną B M ką, a jak wiecie po moim kanale, najbardziej chyba lubię B M W. Więc zobaczymy, co się będzie działo dalej. Na razie testujemy jeszcze Mercedesa, mało czasu na jazdę i na sprawdzanie i na robienie tego wszystko, bo w planie jest jeszcze pojechać do M S L w Birmingham, firmę, która tuninguje A M G, a chodzi o to, żeby odblokować throttle body, bo nie wiem, czy wiecie, C-klasy były zawsze blokowane do siedemdziesięciu procent, żeby ludzie kupowali lepsze auta z większą mocą, dlatego to jest tylko czterysta pięćdziesiąt jeden koni. A jak to odblokujecie, no to wtedy tam czterysta osiemdziesiąt wychodzi, co w pakiecie P trzydzieści jeden, a ja tak bym chciał do pięćset siedem podciągnąć, jak było w modelu pięćset siedem. Wiadomo, tam są trochę inne komponenty w silniku, bo tam z S L S-a są niektóre podzespoły, ale mimo wszystko wydaje mi się, że ten silnik jest tak wystarczająco mocny, że te pięćset siedem koni utrzyma. I możecie sobie oglądać pana Tachos na YouTubie, który bardzo dużo tych Mercedesów rozbierał i od ostatniej śrubki pod względem silnika mi chodzi i tam widać i dużo mówi o tym, czy to są dobre silniki, czy niedobre, bla bla. Więc taki jest plan na dzisiaj. Jedziemy. Jak yy, kupimy już Audi, to może też coś nagram, jak będę miał okazję. Jak nie dzisiaj, to jutro. Także to taki krótki, powrotny vlog, co się u mnie dzieje. I trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam.
Szybki update'cik. Mamy dwieście trzydzieści sześć kilometrów przejechane i spalanie wynosi dwanaście litrów na sto kilometrów. Więc zobaczymy, czy uda się zejść poniżej dwunastu, ale na razie mamy dwanaście. Średnia prędkość jest siedemdziesiąt trzy kilometry na godzinę. E, kilometry na godzinę, tak, ale cały czas jedziemy mniej więcej siedemdziesiąt mil. Tylko że to jest przeliczenie z trzech godzin trzynastu minut, a dopiero jedziemy półtorej godziny, czyli jeszcze złapało trochę jazdy miastowej. No ale mimo wszystko dwanaście litrów dla mnie to jest sześć ponad litrów autko ma pojemności, więc zajebiście. Także powiedzcie, czy potraficie uzyskać lepszy wynik, bo ja nie byłem świadomy tego, że to auto tak potrafi mało palić. Nie po to się kupuje, żeby oszczędzać, ale dobrze sobie robić jakikolwiek challenge, żeby mieć jakieś emocje podczas jazdy, więc starczy tej nudy i można jechać normalnie, jak człowiek. O, już I O, I O z naprzeciwka. Dobrze, że nie po nas. Pozdrawiam i do następnego.